Może poszli dalej?
Cicho! Słuchaj.
Może chwilę się zdrzemniesz, Gorga? Zostań tu sam, zbadam tę jaskinię.
To jednorożec!
Szybko!
Nie! Dziwny ten dźwięk. To nie był jednorożec. Hej, stójcie!
Nic tu nie ma.
Ale przecież słyszałam jednorożca.
Mia, przetłumacz. Co to znaczyło?
Powiedział, moje kopyta są trawiastym światłem.
Co?
No właśnie! To, co wydało ten dźwięk, nie zna języka jednorożców.
<laughs> Są w środku! Gorga, teraz!
To pułapka!
Coś nadzwyczajnego! Udało się!
Gdzie jest Waria?
Mam to w nosie! Najważniejsze, że elfy są w pułapce. Teraz schwytanie skrzydlatego jednorożca będzie łatwe jak odebranie dziecku lizaka.
Nic z tego nie będzie. Nie przesuniemy tych głazów.
Doksolany. Nie może się wydostać!
To znaczy, że stąd nie ma wyjścia. Bez nas Ono i Onchao nie mają szans z Rixelem.
Trzeba było posłuchać Violetty. Tym razem nie kłamała.
Ruszcie się! Musimy poszukać wyjścia. Na pewno gdzieś jest.
Chodźcie tu szybko! Rixel ma nad nami przewagę!
Wydaje mi się tylko, czy Waria naprawdę właśnie nam pomaga.
Ta dziewczyna potrafi zaskoczyć.
Do Simo.
Do Lasity.
Nie mogłyście stawiać większego oporu?
Matka skrzydlatego jednorożca! Bierz ją, Gorga! Syn spróbuje ją uratować i wtedy go złapiemy! A!
Ha, ha, ha! Dzisiaj nie pudłuję!